Siemanko, ja jestem Sebol, a Sekiro to jest moja ulubiona gra ever, w której zrobiłem całą masę przeróżnych challenge'y, w tym m.in. No-Hita, nad którym obecnie pracuje Tamae. I oglądam sobie jego poczynania i widzę, że pewne elementy w mojej opinii są wykonywane w sposób mało optymalny, co jest w 100% zrozumiałe na etapie nauki. I stwierdziłem, że w formie takiego filmiku przedstawię moje porady, jak z tymi rzeczami poradzić sobie lepiej. A nawet jeśli ten filmik do niego nie trafi, to może komuś innemu podpowie, jak coś zrobić lepiej. Zresztą swoją drogą do końca roku planuję zrobić swój własny przewodnik po no-hicie w Sekiro, na który gorąco z góry zapraszam. A tymczasem bierzmy się za oglądanie. No jesteśmy w tutorialu i jest jeden skok, którego totalnie nie rozumiem. Już wam pokazuję, o co chodzi.
Nie?
Oto. Nie wiem, po co sobie komplikować tę sekcję, skoro można ją w bardzo prosty i przyjemny sposób przebiec. Już pokazuję wam, jak to zrobić. Jesteśmy tutaj. Skaczemy sobie z gałęzi tu. Zeskakujemy na półkę niżej. Przeskakujemy przez tą rozpadlinę. I skaczemy z tego rogu, wyciągając rękę do przodu. Czyli w locie przytrzymujemy kwadrat, co powoduje, że nasza postać delikatnie wychyla się do przodu, dzięki czemu jesteśmy w stanie do tego miejsca dolecieć. Ewentualnie jest jeszcze opcja, że można wykonać ten skok z lekkim opóźnieniem, trochę tak jak wyskakujemy z okna do walki z Genichiro, ale o ten sposób jest, powiedzmy, prostszy do opanowania. Zerknijmy sobie na ten fragment.
Czy jestem w stanie to przejść naokoło jakoś?
No bo on tutaj wspomina, czy jestem w stanie to przejść naokoło jakoś.
No, w sumie to się udało.
O, w sumie to się udało. I tak się zastanawiam, co właściwie miało się w tej sytuacji nie udać. I już wam pokażę, jak to zrobić szybko i sprawnie. O, jestem w tym miejscu, zbieram gacina. I tak, przede wszystkim, nie trzeba tutaj skakać po prawej stronie, można spokojnie skoczyć z tej gałęzi, tylko to wymaga odrobiny wprawy i trzeba mocno kamerę wyciągnąć do góry, no nie w ten sposób. Bum, kamera do góry i łapiemy się tej gałęzi. I następnie lecimy tutaj i lecimy tutaj po prostu. Bum. I jesteśmy, no nie? Posążka to w ogóle nie ma sensu brać, bo i tak to jest no hit, no nie? I bum, odpalamy gacina, idziemy tłuc ogra. No i mamy walkę z ogrem, gdzie mamy trochę miotania się chaotycznego, co jest w pełni zrozumiałe na etapie nauki, ale moim zdaniem najlepsza metoda to jest pompować z 2-3 ataki i unik na lewo na ukos po 45 stopni. Znowu 2-3 ataki na ukos, 2-3 ataki na ukos. Ogólnie ogr nas nie zaatakuje do momentu, w którym się nie ustawi, że tak powiem. Jak już się ustawi na wprost nas, to dopiero wtedy rozpoczyna animację swojego ataku, więc dopóki tego nie robi, bo czasami możemy 4-5 tych ataków włożyć, musimy po prostu obserwować, co ogr robi, no nie? A takie właśnie chodzenie trochę w lewo, trochę w prawo, takie miotanie się powoduje po prostu niepotrzebny chaos w tej walce, moim zdaniem, no nie?
O, tu ten unik na przykład był moim zdaniem trochę niepotrzebny.
Jeden.
No. I już wam pokażę, jak ja walczę z ogrem. Bum. O, pak, pach, pach. I tak, stoję sobie w tym miejscu. Używam gacina. Bum. Jadę do ogra. I zawsze w tym momencie ja robię pchnięcie, dwa ciachnięcia i ten. I unik na lewo, nie? Unik na lewo. Unik na lewo. Unik na lewo. No i mamy po ogrze, nie? Więc moim zdaniem najlepiej po prostu właśnie mówię, robić kilka ataków, unik w lewo, kilka ataków, unik w lewo, kilka ataków, unik w lewo, no nie? I jedna bardzo istotna kwestia, na którą uczulam, a mianowicie w Sekiro uniki działają na wciśnięcie, a nie puszczenie przycisku, jak to ma miejsce w Elden Ringu albo w Soulsach. Co oznacza, że w Sekiro musisz nacisnąć unik tuż przed otrzymaniem ciosu, a nie z lekkim wyprzedzeniem, jak ten cios w ciebie leci, jak to ma miejsce w innych grach From Software. Swego czasu filmik nagrałem na ten temat i jak coś, to link do niego wrzucam w opisie. I tak samo jest z chwytami. Bardzo często ludzie narzekają na chwyty w Sekiro, że one jakby są źle zrobione i tak dalej, ale bardzo często to się bierze z tego, że ludzie po prostu za szybko wciskali ten przycisk uniku, a nie tuż przed tym, jak już te łapy przeciwnika nas złapały, no nie? Bo my musimy dosłownie ledwo co się wyśliznąć z jego rąk, no nie? Żeby to miało ręce i nogi. Tutaj Tamae idzie bardzo ryzykowną trasą, która wygląda tak, że tutaj wchodzi na ten murek i ryzykuje bardzo mocno otrzymanie hita, który zresztą dostaje.
Aha. No to jeden.
Boom. I zaraz wam pokażę, jak zrobić to o wiele lepiej. I to wygląda tak. Tutaj zakładam, że on, że tak powiem, podbiegł, wziął te ako i tutaj na górę jakby idzie i tam dostał hita. Ale lepiej i bezpieczniej jest się cofnąć, pójść tutaj, skoczyć na ten tutaj daszek i tutaj z rogu skoczyć, złapać się tutaj, nikt nas nie widzi, jest elegancja. Omijamy tego przeciwnika i wbijamy do gyoubu, nie ryzykując otrzymania hita, który przed chwilą zobaczyliśmy. Tutaj nie rozumiem za bardzo, po co zabijać tego chłopa tutaj. O, to. Jakby niepotrzebne zupełnie ryzyko, bo można to polecieć o tak o, no nie? Że biegniemy po prostu tutaj i skaczemy tutaj, w ogóle nie zwracamy na niego uwagi, nie? O, tamten chłop stoi, nie? I idziemy sobie tutaj, pyk. Skaczemy na ten daszek, pyk, pyk. Zgarniamy ako i biegniemy prosto do byka. Natomiast jeśli chodzi o byka, no to co? Podbiegamy tutaj, czekamy, aż byk wybiegnie. Liczymy na to, że zabije tych dwóch chłopów. O. No i staramy się trzymać jego dupy po prostu i gdzie możemy, to bić go po głowie, nie?
O, biegamy go, bum, bum, bum. On robi drifta, to my wchodzimy mu na plecy. O, jak macha głową, to unikamy. Generalnie to jest po prostu kwestia wyćwiczenia, no nie? I oczywiście staramy się nigdy nie stać naprzeciwko jego głowy, bo on w każdej chwili może zrobić takie łop i nas walnąć, no nie? Więc cały czas po prostu manewrujemy koło jego dupy.
Jak się pamięta tego gołowąsa, kurwa.
Tutaj Tamae bierze posążek, który jest zaraz za bykiem, który nazywa się Zamek w Ashinie i to jest w pełni zrozumiałe, ale chciałem zaznaczyć tutaj jedną rzecz, że ten posążek to jest jeden z dwóch posążków w całej grze, który podnosi się sam. Nie musimy do niego siadać, żeby się aktywował. Po pokonaniu byka od razu już go mamy odpalonego, nazwijmy to. Zresztą możecie to przetestować w taki sposób, że po walce z bykiem użyjcie posążka powrotu do ostatniego posążka i zobaczycie, że tutaj wylądujecie, a nie przy bramie po walce z Gyoubu, no nie? Tutaj widzimy, jak Tamae idzie po róg Gyoubu, czyli tak zwaną włócznię, która pomaga w walce z małpim strażnikiem, ale ja uważam, że to jest bezsensowne.
30 godzin na Malei. Pogaduszki, kurwa, nocne. Poranne pamiętam szukanie dzwonka w ruinach.
W tym znaczeniu, że to, ile czasu poświęcasz na to, żeby pójść po tą włócznię, potem wrócić do zaniedbanej świątyni, po to, żeby ją założyć i znowu wrócić do zamku w Ashinie, to trwa dużo dłużej niż to, co zyskujesz faktycznie w walce z tą małpą, że tak powiem. Zresztą ja ogólnie całego tego no-hita robię bez żadnych protez, bo uważam, że po prostu są kompletnie niepotrzebne. Ale oczywiście to jest kwestia preferencji. Jeśli ktoś czuje się pewniej z tymi protezami, bo one oczywiście znajdują swoje zastosowanie, to nie ma problemu, żeby ich używać. Po prostu uważam, że one nie są absolutnie do niczego potrzebne. Tutaj tylko chciałem zwrócić uwagę, że lepiej zdecydowanie biec trochę bliżej lewej krawędzi tego dachu, tak dla bezpieczeństwa, bo czasami ten ługaj, który spada z tego latawca, może gdzieś tam nas szarpnąć, no nie? O. W sensie po prostu nie ma potrzeby biec środkiem, tylko trochę bardziej w lewo jesteśmy w 100% zero-jedynkowo bezpieczni. Motyw unikania błyskawicy. Zobaczmy, jak to zostało zaprezentowane nam na tym klipie.
Nie umiem. Nie wiem, co mam zrobić.
I Tamae tutaj mówi, nie umiem, nie wiem, co mam tutaj zrobić. I już tłumaczę, co zostało zrobione źle. Po pierwsze, unik został zrobiony zdecydowanie za wcześnie. O!
Nie umiem.
Masakrycznie za wcześnie, no nie? W sensie, że w momencie, w którym pojawia się kanji, to on dokładnie w tym momencie zrobił unik, a to trzeba zrobić tuż przed otrzymaniem ataku. To, co już wspominałem wcześniej, no nie? Więc to jest pierwszy problem. A drugi to pozycja, w którą robisz ten unik, no nie? On tutaj za chwilę mówi, że jak robi z łuku, no to trzeba zrobić unik do niego. I to jest prawda, ale przy tej błyskawicy to samo. Też robimy unik w niego. Może ewentualnie możemy też zrobić tak jakby na ukos na prawo na przykład, no nie? Ale nie w bok, nie uciekamy od niego, tylko musimy jakby do Genichiro zrobić ten unik i teraz wam pokażę, jak to wygląda. Zresztą zakładam, mam nadzieję przynajmniej, że jedną i drugą formę błyskawicy Genichiro nam tutaj zapoda.
Bum, dobra. Tu oczywiście Mikiri na dzień dobry. Jak robi z łuku, to można go po prostu spamować atakami i on nas uniknie, nie? Dobra, dawaj błyskawice, dawaj błyskawice. O, znowu z łuku dał. Dobra, nie będę go dobijał. O! I do niego robimy unik, nie? No ta błyskawica taka jakaś średnia była, powiem szczerze. Daj lepszą. Dobra, nie będę go dobijał znowu. O! I do niego. Do niego robimy unik po prostu. Tutaj kolejna rzecz, której nie do końca rozumiem, czyli po co atakować shurikenami te wilki? Tak jak tutaj. No nie? Skoro wystarczy po prostu najzwyczajniej w świecie przebiec. Patrzcie. Pyk. Pyk. I dzida. Nic złego na mnie nie grozi. Przez chwilę myślałem, że może chodzi o to, żeby wziąć o ten posążek, no nie? Żeby później, jak już będzie atak na Ashinę, to będzie można się do niego przenieść, ale sprawdziłem woda na Twitchu i widziałem, że on omija ten posążek tak czy siak. Bo ten posążek tutaj, oto, to jest drugi posążek w grze, bo wcześniej wspomniałem, że ten po byku jest pierwszym takim posążkiem, to to jest drugi posążek, który podnosi się samoistnie, ale dzieje się to dopiero po momencie, w którym zdobędziemy ostatni fabularny przedmiot, bo mamy do zdobycia kwiat lotosu, kamień ochronny i ostrze śmiertelności. W momencie, w którym zdobywamy trzeci z tych przedmiotów, to ten posążek nam się podnosi. Jeśli chodzi o walkę z opancerzonym wojownikiem, moim zdaniem bez sensu kombinowanie z tymi shurikenami i z tą garścią popiołu.
Petardy są, weźmy shurikeny od razu.
Lepiej po prostu najnormalniej w świecie pobić się z nim z 20-30 razy, nauczyć się z nim walczyć, wchodzisz, bijesz go i koniec, no nie? A tak z tym kombinowaniem to zawsze jest ten element chaosu dodatkowy dochodzi do tego wszystkiego. No i mamy gunfort, czyli najtrudniejszy moment biegany w no-hicie w Sekiro i stwierdziłem, że po prostu pokażę, jak powinno się go robić. A więc jesteśmy na tej gałęzi, używamy gacina, jedziemy, no i biegniemy ile sił w nogach. Tutaj zeskakujemy w dół, pyk, lecimy tutaj.
Lecimy tutaj. No i tutaj kucamy. No i podchodzimy do tego mostu momentu, aż nas nie zauważył ci strzelcy. Zauważyli i trzymamy się lewej strony mostu. Przed dziurą skaczemy. Łapiemy się tego drzewa i od razu biegniemy w bok, skaczemy z niego i wracamy na te drzewo. I tyle. I już jesteśmy bezpieczni. Koniec. Czyli kuckami idziemy do momentu, aż nas nie zauważą. Zauważają, trzymamy się lewej strony mostu, przed dziurą skaczemy, łapiemy się tego drzewa, po czym tutaj skaczemy na bok, wracamy na drzewo i jesteśmy już bezpieczni. Czekamy tylko, aż te żółte znaczniki znikną. I jak już one znikną, a już powinno... O, i stało się teraz. Używamy drugiego gacina i lecimy. Totalnie spokojnie, bezpiecznie, nic nam nie grozi. Co prawda jeszcze ktoś tam będzie strzelał, ale nie trafi nas, no nie? Pyk, pyk. Tutaj jakby wpadnięcie w te strzelające jakby pułapki nam nic złego nie robią. Ja tutaj zawsze tego typa zabijam na wszelki wypadek, bo czasami raz na 100 razy się zdarzy, że on nas tutaj strzeli w plecy, więc lepiej dla bezpieczeństwa po prostu go tutaj dziabnąć. Tutaj przyznam, że ta druga faza totalnie nie poszła u tego długorękiego, no nie. Ja tutaj domyślam się, co próbował zrobić, ale no nie pykło za bardzo.
No, 3.
<laughs> Ale pokażę wam zero-jedynkowy, bardzo fajny sposób na scheezowanie tego bossa za pomocą ostrza śmiertelności. Walnąłem trochę faila, bo chciałem sobie przećwiczyć tą taktykę jeszcze zanim wam o niej opowiem, ale zrobiłem to tak dobrze, że aż go załatwiłem i musiałbym lecieć całą grę od początku do tego miejsca, więc stwierdziłem, że po prostu posłużę się klipem z mojego własnego no-hita, a więc biegniemy do długorękiego, po drodze używamy Ako i parujemy jego całe combo pierwsze z wyjątkiem tego ostatniego, lekko opóźnionego ataku. Że wiecie, on robi ta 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 i potem taką przerwą i robi jeszcze ostatnie dziabnięcie i wtedy odskakuje do tyłu i robi podcięcie, nie? To ten ostatni atak zdelayowany unikamy. Czyli odbijamy, odbijamy, odbijamy i ostatni atak unikamy, po czym robimy dwa Mortal Blade'y i za chwilę wam pokażę, co dalej, nie? Bam, bam. O, i teraz jest ten atak z opóźnieniem. Unik. Mortal Blade, Mortal Blade, wykańczanie. I następnie wchodzimy mu na plecy i ładujemy dwa Mortal Blade'y z wyskoku. I ładujemy po prostu Mortal Blade na maksa, no nie? Wyskok, Mortal Blade, Mortal Blade i jeszcze jeden Mortal Blade i nie ma typa. I jeszcze raz wam pokażę już bez zatrzymywania po drodze. Wbiegamy, Ako, biegniemy, biegniemy, parujemy całe combo z wyjątkiem ostatniego zdelayowanego ataku. Na nim robimy unik i Mortal Blade, Mortal Blade. Następnie dwa Mortal Blade'y z wyskoku.
W plecy i ostatni Mortal Blade na dobicie. I tak to wygląda. Tutaj jeśli chodzi o węża, to Tamae stosuje taktykę użycia lalkarza na małpie, żeby małpa odwróciła uwagę węża i wtedy można się tutaj przedostać. I to jest jak najbardziej w porządku, spoko metoda, ale pokażę, jak można zrobić to trochę sprawniej, aczkolwiek wymaga to odrobiny wprawy i delikatnego wyczucia. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Mówię, użycie małpy jest jak najbardziej w porządku, ale po prostu jak chcecie ten flow zachować biegu, to można to zrobić w taki sposób, patrzcie. Idziemy, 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 tu se skaczemy, bum. No i tutaj na lewo idziemy do tej małpy, albo idziemy tu, tu i skaczemy. Wąż nas omija i lecimy sobie kulturalnie do tego miejsca. Snake Eyes, wszystkich ulubiona. <laughs> Ogólnie początek tego podejścia był bardzo dobry. Skok z Mortal Blade'em, wszystko ok. Tutaj skakanie nad jej chwytem moim zdaniem dosyć ryzykowna sprawa. Nie polecam tego robić, zaraz powiem, jak zrobić to lepiej. Znaczy moim zdaniem lepiej oczywiście. Tutaj dostanie strzała, strzały jak coś można parować, zakładam, że Tamae to wie i tutaj był mistime po prostu, ale wolę tak na wszelki wypadek to powiedzieć.
Dostałem jeden.
I właśnie, a propos chwytu Snake Eyes, można go sparować. Tylko trzeba to zrobić w ostatniej, ostatniej dosłownie chwili, no nie? Że jak ona już ma szarpnąć tą swoją bronią i nas przyciągnąć do siebie, to wtedy naciskamy i parujemy jej chwyt. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Mam nadzieję, że ona ten chwyt zrobi. Tylko tutaj przełączę monitor, bum, bum. Bum. I tak, oczywiście w pierwszej kolejności najlepiej udać się w to miejsce po to, aby załatwić tego przydupasa, no bo zawsze istnieje szansa, że nas trafi w trakcie walki, a po co ryzykować, skoro to trwa dosłownie chwilę. Bum, bum. Bang. Ja sobie lecę zazwyczaj tędy. Pyk, pyk i pyk. O, jestem tutaj elegancko. Zachodzę Snake Eyes od tyłu, ładuję Death Blowa, odpalam Ako, podskakuję, Mortal Blade, Mortal Blade, paruję, Mortal Blade, Mortal Blade i nie ma. Ale poczekajmy, niech ona chwyt jeszcze zrobi, nie? Ogólnie chodzi o to, że parujemy i od razu ładujemy kolejnego Mortal Blade'a, nie? Ale niech zrobi chwyt. Dawaj chwyt.
Dawaj chwyt! Strasznie uparci dzisiaj bossowie, no. O, to był hit swoją drogą, jakbym tego robił. O! I pyk! I sparowane! I nie ma co się martwić, no nie? Więc parujemy, co ona tam zrobi i po prostu ładujemy Mortal Blade'y, nie? Pary, Mortal Blade. No nie, zróbmy to jeszcze dobrze. Pyk, Mortal Blade, Mortal Blade i znowu pary, Mortal Blade. Czyli po prostu dwa Mortal Blade'y i parujemy, co ona robi. Dwa Mortal Blade'y, parujemy, co robi. Dwa Mortal Blade'y, parujemy, co robi i tak aż padnie. Jeśli chodzi o Małpiego Strażnika, to widziałem, że Tamae ogarnia cheese pierwszej fazy. Jak coś, to do opisu wrzucam mój poradnik do tego, jak scheezować pierwszą fazę małpy. A jeżeli chodzi o drugą fazę, no to tak, jeżeli ktoś woli używać tej włóczni, nie ma żadnego problemu, ale pokażę wam, w jaki sposób ja walczę bez włóczni z tą drugą fazą małpy, no nie? Czyli już tutaj pokonałem pierwszą fazę, używam sobie Divine Confetti, używam sobie Yashariku i ten, czekam, no nie, aż ona sobie wstaje i robię ogólnie tak, czekam, aż ona w pełni wstanie i robię jej jeden atak i patrzę, czy ona robi krzyk, czy robi coś innego. Jeśli robi krzyk, to skaczę i walę ją Mortal Blade'em. Jeżeli robi coś innego, to reaguję na to coś i dopiero jak krzyknie, to skaczę i stunuję ją Mortal Blade'em, no nie? Ważne jest, żeby zadać ten jeden pierwszy cios jakby, nie? Czyli ona wstaje, jeden cios zadaje, o, robi krzyk, więc robię Mortal Blade'a. Bum. Jak ona robi ten atak, to zachodzę ją od dupy strony, ładuję parę razy po dupie, odchodzę i odbijam. I ładuję. I Mortal Blade. I pozamiatane. I powiedzcie, czy to trwało jakoś dużo dłużej niż walka z włócznią, że tak powiem? No mi się wydaje, że nie. I tak jak wspominałem, chodzenie po to włócznie jest marnowaniem czasu. I tutaj ciekawostka, jak już pójdziemy, bo to już jest ostatni przedmiot fabularny, który musimy zebrać, a propos posążka, który podnosi się sam. Bierzemy to, używamy od razu tutaj ostatni posążek i zobaczycie, że nie przeniesie nas do tego posążka tam przed walką z małpą, tylko przeniesie nas od razu do lochów w Ashinie. To się dzieje w momencie, w którym podnosimy trzeci, ostatni przedmiot fabularny, czyli kamień, ostrze śmiertelności i kwiat lotosu, no nie? I patrzcie. Ładuję. Dawaj, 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 dawaj. PlayStation 5 z super szybkim dyskiem SSD. <laughs> I bum! Jesteśmy od razu tutaj, no nie? No i Emma Isshin. I tutaj powiem szczerze, za bardzo nie nakombinujemy, musimy po prostu się tych walk nauczyć i tyle. To, co warto pamiętać, to że w drugiej fazie Ishina, jak on zaczyna ładować swoje ogniste ataki, no to możemy go wybić z równowagi Mortal Blade'em, ewentualnie petardami, ale Mortal Blade jest o wiele lepszy, bo przy okazji zadajemy mu potężne obrażenia, no nie? No, a Emma po prostu, no, lejemy się z nią <laughs> normalnie, najlepiej jak umiemy, no nie? No, postaram się tutaj w miarę sensowną walkę zaprezentować.
O, jej chwyt można obejść w ten sposób, no nie, jakby co. Nad podcięciem oczywiście przeskakujemy. Pchnięcie robimy Mikiri. Bong, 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 bong. Oj! Zjebałem. Tutaj zjebałem. <laughs> W sensie, bo za mało miejsca tutaj było po prostu, niepotrzebnie w lewo. Jak coś, w sumie dobrze, że to się stało. Jak coś, to nie unikamy jej chwytu w lewo. Jeśli już, to w prawo. <laughs> Nigdy w lewo, bo w lewo miejsca bardzo często brakuje. Uuu, ale ją docisnąłem do rogu. Więc jakby co, w sumie właśnie dobrze, że się stało, nie? Jak ona robi chwyt, to tylko z prawej strony ją obchodzimy, albo uciekamy do tyłu, no nie? W lewo jest to bardzo często problematyczne, no nie? Dobra, kurde, zapomniałem szaliku użyć. Ale teraz użyję.
I never did think to kill your kind again!
Mhm. On zawsze zaczyna od ładowania ataku.
I'm not done, Sekiro!
I wtedy Mortal Blade na mordę. Tego unikamy. Boom. No i mamy go. Boom! No i tak to się prezentuje, no nie? Mam nadzieję, że w niektórych kwestiach co nieco pomogłem. A jeżeli chcielibyście cały poradnik od początku do końca, jeśli chodzi o takie przejście no-hitowe Sekiro, no to mówię, już niedługo, myślę, że w ciągu 2-3 tygodni na moim kanale się pojawi, więc gorąco zapraszam do subskrypcji, do zostawienia lajka, jeśli wam się podobało i oczywiście też zapraszam na mojego Discorda, jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości związane z tym, co tutaj powiedziałem, to koniecznie napiszcie komentarz albo uderzajcie do mnie na Discorda. No, to trzymajcie się, dbajcie o siebie i życzę Tamae, że tak powiem, powodzenia w jak najszybszym zrobieniem tego no-hita, ale zalecam, bardzo mocno zalecam, nie robić runów za runem, nie znając bossów, tylko najpierw się nauczyć bossów, a potem robić runy, bo robienie runów będzie źródłem frustracji, bo bossowie naprawdę działają dosyć reaktywnie, że załóżmy, ty nie trafisz bossa, albo boss cię nie trafi i nagle jest jakaś zmiana i lepiej nie być zaskoczonym po prostu. No, to trzymajcie się, no i powodzenia Tamae ponownie. Na razie.